No, dzień dobry wszystkim. 28 sierpień, niedziela, 15:15. Dzisiaj tak zwana wodna wycieczka. Korzystamy z ostatnich mocnych promieni słonecznych. Lecimy na zbiorniki wodne. Pierwszy w planie jest Jurowce, miejscowość i rzeka Supraśl. A później, jak będzie możliwość, to Ogrodniczki i pokażemy Wam ten zbiornik z góry, spod wody. Wziąłem obudowę do kamery podwodnej. No i ogólnie, jak ten zbiornik wygląda, żebyście mogli ewentualnie, jak jeszcze zdążyć, to wykąpać, jak nie to w przyszłym roku. Także w drogę! Zbliżamy się na kąpielisko w Jurowcach. Supraśl koło Jurowiec. No niestety masa ludzi. Spróbuję się troszkę wykąpać, zanurkować. Zobaczymy, jaka jest woda. No, pierwszy zbiornik wodny zaliczony w miejscowości Jurowce. Lecimy teraz wzdłuż rzeki Supraśl. Zahaczymy teraz o Wasilków, Nowodworce. No i w planach zakończyć jest dzisiaj na Ogrodniczkach. Drugie miejsce do kąpieli Wasilków. Zaraz je przetestuję, powiem, jak woda i gdzie lepsze miejsce. Zaraz zobaczycie rzekę Supraśl i Wasilków z góry. Wojciech odpala drona, także za moment, a właściwie już widzicie zdjęcia z góry.
Be true to life, and love will come as day follows night.
Nowodworce. Bardzo dużo ludzi. Jeśli chodzi o te kąpielisko w Nowodworcach, woda jest podobna, ale no infrastruktura gorsza, bo bardzo dużo ludzi, bardzo mała plaża i właściwie no nie czułem się tam komfortowo, nie? Także to jest najgorsze kąpielisko z tych trzech, co po drodze zaliczyliśmy. Na pierwszym miejscu póki co wydaje mi się, że Jurowce, ale od tej drugiej strony tam za mostem, gdzie nie ma w ogóle ludzi. Jedziemy teraz do Ogrodniczek. Na takie dzikie, całkowite kąpielisko, to już właściwie jest taki glinianka jakaś czy coś. Zobaczymy jeszcze, jak tam jest i to podsumujemy. Zbiornik wodny dzisiaj zaliczony, Ogrodniczki. Wojciech odpala drona. Ja idę zobaczyć, jaka jest woda. Potem zdam relację. Z tych wszystkich miejsc kąpieliskowych, które odwiedziliśmy dzisiaj, czyli pierwsze Jurowce, drugie Wasilków, trzecie Nowodworce, to te czwarte zdecydowanie jest najlepsze. Najczystsza woda, mało ludzi, ale woda bardzo ciepła i bardzo czysta, także polecam kiedykolwiek będziecie mieli możliwość, że właśnie tutaj w Nowodworcach, tu kilka tych zbiorników jest. Z drona będziecie widzieli ich więcej. Wojciech tam poleciał, gdzieś lata, także super wycieczka.
Yourself, love is life, life is love, and so the world turns.
Na koniec piąty zbiornik wodny Białostockiej Dojlidy. Nie będę się kąpał, po prostu już mi się nie chce. Ludzi masa, tak jak widzicie. Woda jak woda, na pewno ciepła jest, bo jest nagrzane. Wojciech odpali drona, zobaczymy, jak to wygląda z góry, to wam wszystko obejrzycie zresztą na filmiku. Także piąte kąpielisko Białostockie Dojlidy. Podsumowanie dnia: byliśmy na właściwie pięciu kąpieliskach podmiejskich. Trzy właściwie na rzece Supraśl, czyli Jurowce, no, Wasilków, Nowodworce, później takie Glinianki, Ogrodniczki i na koniec dnia na Dojlidach. No z dzisiejszego dnia to zdecydowanie, przynajmniej dla mnie, numer jeden to są Ogrodniczki, gdzie woda bardzo czysta jest i bardzo ciepła była. Także pod tym względem, no ale generalnie wczoraj podobał mi się ten zbiornik w Rączanach, także z tych dwóch będę póki co korzystał. W Dojlidach masa ludzi, płatne kąpielisko, trzeba by szukać jakichś wejść dzikich, gdzie można popływać, ale nie polecam. Także na razie pozdrawiamy, jak się podobało, polajkujcie, udostępniajcie. Cześć i do następnego razu.